Dzisiaj zaczyna się pierwszy dzień w Tallinnie. Przeprowadziłem się do Tallina, nie wiem na jak długo. Jestem chory, mam covida. Wyskoczyły mi syfy na twarzy. 15 stopni, jestem rozebrany, miałem wyjść tylko do samochodu i wysikać psa, ale zaczęliśmy chodzić tutaj po Tallinnie. No i widzę tutaj w parku maszynę vendingową z kawką, więc idę sprawdzić, o co tam chodzi. Kafetomat, słuchajcie, jeszcze z moją jedną z ulubionych kaw, Illy. O! Hi, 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 I would like to have coffee with milk. Koche, koregr. Nie wiem, co to znaczy cappuccino, cappuccino, kakao, o white latte. Coś mi się wydaje, że będą mi się podobały te wyjścia z Rufinaczkiem do pareczku. Jak ci się podoba w Tallinnie? Co? Chłodno, nie? 15 stopni, jakoś tak pochmurno. Ale parki fajne, zapachów tyle dookoła. Dupcia się cieszy, się cieszy dupcia. <laughs> Dupcia się cieszy, się cieszy, no. Tak. Mój mieszczuch. Kurwa mać, co jest do pici? Ile oni tam tego wlali?